Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Trwa Dzień Pański, uroczystość Trójcy Najświętszej, ale u mnie w parafii też Dni Albertowe, bo przypomnę, iż mój kościół jest pod wezwaniem świętego brata Alberta, dlatego jego obraz jest bardziej przystrojony i szczególnie się z nim w te dni modlimy. Pierwsza rzecz, jaką chcę się z wami podzielić, nie wiem, czy ja to kiedyś nie mówiłem, ale co tam, ważne rzeczy można powtarzać. Kiedy jest niedziela albo uroczystość, w mojej parafii jest na ołtarzu 6 świec. To są świece oczywiście nie plastikowe, tylko prawdziwe, woskowe. Jest krzyż na ołtarzu, pasyjka jest w stronę kapłana. Kiedy jest święto, są 4 świece, a kiedy jest zwykły dzień, są tylko 2 świece. Dlaczego pasyjka jest w kierunku księdza? Chociaż czasami można spotkać krzyże, gdzie pasyjki są dwie, z jednej i z drugiej strony. Dlatego, że ołtarz powinien być skierowany na wschód. Akurat mój kościół budowany w latach 80. na wschód nie jest skierowany, ale to Benedykt XVI między innymi mówił w duchu liturgii. Jeżeli już kapłan się nie odwraca, to niech chociaż spogląda w kierunku Golgoty, czyli krzyża. Po to ten krzyż stoi. I powiem wam tak, że ja sobie już nie wyobrażam, żeby na ołtarzu nie było krzyża. Kiedy ja odprawiam mszę świętą i trwa liturgia eucharystyczna, to ja zawsze patrzę w kierunku krzyża. Nie na ludzi, tylko na krzyż. On pomaga mi się skupić, pomaga mi skoncentrować uwagę na nim. Bo msza święta to nie jest spektakl, widowisko, że się powtórzę po raz tysięczny, ale o takich rzeczach warto mówić. Tylko to jest przeżywanie Golgoty, ale też ostatecznie zmartwychwstania naszego Pana Jezusa. I mówię o tym również z taką radością, gdyż dzisiaj, po długim czasie, na ołtarzu papieskim pojawił się również krzyż na środku. Halleluja! Co prawda, jak odprawia papież czy biskup diecezjalny, to może jeszcze 7. świeca się pojawić. Jeszcze jej brakowało na ołtarzu w Bazylice Watykańskiej, ale myślę, iż jest to kwestia czasu. A jak jest u was w parafiach? Trochę wam przybliżę brata Alberta. Panie Jezu, bądź uwielbiony, przyklęknę. A że przyklęknąłem, to jeszcze zerknijcie na kolorowe kwiaty przy Panu Jezusie. A jeszcze o jednej rzeczy chcę wam powiedzieć. Ta łyżeczka jest po to, że jak rozpoczyna się liturgia eucharystyczna i wlewam wino do kielicha, to tę łyżeczkę biorę, żeby wlać kroplę wody do kielicha. Przypomnę, że ta kropla wody symbolizuje człowieczeństwo Pana Jezusa, a wino bóstwo.
A co tam, jak już jesteśmy w mojej parafialnej świątyni, to jeszcze parę rzeczy wam pokażę. W zakrystii wisi obraz świętej Tereski z Lisieux, która była zakrystianką. I dziewczyny, panie, kobiety, które mi pomagają w parafii, mówią, że bardzo lubią ten wizerunek, lubią do niego wracać. Puchary moich ministrantów, którzy w ubiegłym roku zdobyli pierwsze miejsce w turnieju piłkarskim. Jeszcze chcę wam coś pokazać. No, oczywiście tu jest papież, obok krzyża Pana Jezusa biskup Zbigniew, herb papieski, herb metropolity. To, na co zwracamy również uwagę, to welony na kielichu, zgodne z okresem liturgicznym. Mamy ich na każdą okazję. Pogrzebowy czarny, zielony, w kilku wersjach różowy, fioletowy. Oczywiście palki na kielichy. Wszystko na chwałę Bożą. Przy okazji bardzo dziękuję dobroczyńcom spoza naszej parafii, którzy bywa wspomagają materialnie moją parafię. Bardzo, bardzo dziękuję. Ale dzisiaj jestem trochę chwalipięta, nie? <laughs> Wybaczcie mi. To z powodu zbliżającego się odpustu. Dzisiaj jeszcze mamy parafialną agapę. Późnym popołudniem przychodzimy, aby ze sobą pobyć, spotkać się, zjeść grochówkę i nie tylko. Oczywiście balaski są w mojej parafii i obrusy specjalnie do godnego przyjmowania Komunii Świętej. Ci, którzy mogą, przyjmują Pana Jezusa oczywiście w postawie klęczącej. Tak, w mojej parafii nie ma tabernakulum na środku, ale kościół był budowany rzeczywiście w trudnym okresie, na początku lat 80. I bardzo dziękuję za wszystkich parafian, którzy wówczas wspólnymi siłami zbudowali to albertowe przytulisko. Ja już wracam na plebanię. Tu jesteśmy w trakcie wymieniania między innymi schodów, czy na probostwo, czy na wikariat. A tu przechodzę przez mój taki proboszczowski mały ogródek. Czasami też tutaj niektóre filmy powstają w tym zakątku. Wymalowałem to sam. Tutaj mi pan Piotr, organista, pomógł zrobić to okno i te drzwi. Ale dzisiaj odcinek albertowy. A to z Ostrzeszowa przywiozłem z ostatnich rekolekcji wielkopostnych dzięki księdzu Piotrowi. Też jest to koło w trakcie malowania. Jeszcze jedna albo dwie rzeczy. Powiem tak, umieściłem ten filmik, ale nie jestem w tym jedyny, który ten filmik umieścił, z kościoła protestanckiego w Szwecji. Ceremonia ślubna. Za chwilę ją zobaczycie i ja powiem tak, z takimi osobami ja nie widzę żadnej przyszłości ekumenicznej. Bo można dzisiaj wyznawać Pana Jezusa, ale ja w takiego Pana Jezusa, którego wyznają w niektórych świątyniach quasi-protestanckich, ja nie wierzę. Ja nie wierzę w Pana Jezusa, który pozwala ludziom grzeszyć, Nie wierzę w Pana Jezusa, który nie jest prawdą. Czasami Pan Jezus, który jest prawdą, tak głosi nam prawdę o nas, że ona nam się bardzo nie podoba i nie jest dla nas wygodna. Ja wierzę w Jezusa, który jest i miłością, i prawdą. Zresztą sami zobaczcie to, co mnie odrzuca. I jeszcze na koniec fragment wczorajszej parady w stolicy Polski. Tak, tak, parady, gdzie wystąpił nawet ruch satanistyczny. To jest temat dosyć złożony, ale zwróćcie uwagę na jeden z transparentów. Jeżeli Kościół czasami ma pokusę, żeby nikogo nie wykluczać, to w zasadzie mówi jak zły duch. Prawda czasami wyklucza, naprawdę. Ja często w mojej parafii powtarzam, chociaż nie tak dokładnie jak teraz to powiem, my przestrzegamy segregacji, przyjmujemy tylko świadomych grzeszników. Jeżeli ktoś się nie uważa za grzesznika, to go wykluczamy. Pierwszym krokiem do zbawienia jest uznać własny grzech. I na szczęście, tak mam nadzieję, czasy pseudo-niewykluczania z Kościoła się skończyły. Chociaż w Polsce przeżywamy to z lekkim opóźnieniem. I niestety są takie parafie i tacy księża, którzy są zachłyśnięci tą nową mową niewykluczania nikogo. Właśnie czasami trzeba wykluczyć, żeby pokazać, gdzie jest prawda. W zasadzie człowiek sam się wyklucza, więc niech Kościół uważa na to, jak głosi Pana Boga i prawdę. Albo ją głosimy w całości, albo już przestajemy ewangelizować. A za mną oczywiście mój patron, Daniel w jaskini lwów. Niech Pan Bóg was błogosławi. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.